O co prosimy w trzeciej kolejności na modlitwie? Ewagriusz mówi, że na trzecim miejscu jest proszenie o wyzwolenie od pokusy i od opuszczenia. Co to znaczy? Wyzwolenie od pokusy, tak jak modlimy się w modlitwie pańskiej. I nie dozwól, abyśmy ulegli pokusie, ale nas zbaw ode złego. To jest właśnie ta trzecia prośba według Ewagriusza. Żeby prosić Boga o uwolnienie od pokus oraz żeby stał się naszym Zbawicielem. Żebyśmy nie byli opuszczeni, tylko doświadczali Jego obecności, zbawiennej obecności. Módlmy się więc, tak jak uczy Ewagriusz, o wyzwolenie z pokusy i o zbawienie.